Najlepsze trasy dla początkujących rowerzystów M T B. Numer jeden. Dookoła świata, Słotwina Arena. Trasa zielona o utwardzonej nawierzchni o długości trzech tysięcy stu metrów i spadku pięciu procent. Poprowadzona została przez las i polany, dzięki czemu jadąc mamy okazję podziwiać sielskie widoki. Trasa posiada mostek, bandy, muldy i niewielkie hopy, które można bezpiecznie przejechać. Numer dwa. Kuler, Kasina Bike Park ma aż cztery tysiące pięćset metrów długości, jest trochę trudniejsza od zielonej trasy na Słotwinach, jednak w dalszym ciągu każdy początkujący kolarz może na niej stawiać pierwsze kroki. Trasa jest płynna, posiada niewielkie hopki i rollery, a jej charakterystyczną cechą są dość ciasne bandy, które idealnie nadadzą się na rozgrzewkę przed udaniem na trudniejsze trasy. Numer trzy. Mącicielka Rabka Trails. Ogólnodostępna trasa znajduje się na górze Krzywoń, oznaczona kolorem niebieskim, ma tysiąc sześćset metrów długości i średnie nachylenie ośmiu procent. Pomimo tego, że bandy są na niej nieco bardziej strome, to dzięki niewielkiemu nachyleniu każdy sobie tu poradzi. Zapisz tą rolkę, żeby pamiętać, gdzie rozpocząć swoją przygodę z M T B, a ja pokażę Ci